Cześć, cześć, siemanko, tutaj Noemi i witam Cię w ten jakże piękny i słoneczny dzień, którego niestety nie widzę, bo za mną są zasłonięte rolety. Jeszcze sobie tylko skoknę po herbatę, zaraz wracam i możemy zaczynać. Okej, więc pierwsze pytanie. Książka czy film? Książka Jak masz na imię? Kolejne pytanie. Noemi, czemu ty nie mówisz, jak masz na imię? Uwaga, mam na imię Justyna, ale nikomu tego nie mów, bo wtedy okaże się, że moja nazwa kanału nie ma sensu. Dzięki. A więc tutaj Justyna i witam Cię na kanale Noemi. Patrycja pyta, z jakiego miasta jestem. Ja jestem z Krakowa i jeżeli też jesteś z Krakowa, to napisz mi koniecznie w komentarzu. Chcę wiedzieć, ile was tutaj jest z Krakowa. Kolejne pytanie, Noemi, co myślisz o ludziach, którzy są razem, ale brat i siostra? Dlaczego wy mi to robicie? Skąd wy w ogóle macie takie pomysły? Jeżeli mówisz, że razem ze sobą, to chodzi ci o związek, ale jeżeli to ma być związek na zasadzie, że oni po prostu ze sobą są i nic ze sobą więcej nie robią, no to niech sobie będą razem, nie obchodzi mnie to za bardzo, ale w momencie, kiedy takie na przykład rodzeństwo czy osoby ze sobą spokrewnione mają ze sobą potomstwo, no to ja tego jak najbardziej nie akceptuję, no bo jest to jednak genetyka i takie dzieci niestety urodziłyby się z jakimiś wadami, chore, także jak najbardziej nie popieram, żeby rodzeństwo czy osoby ze sobą spokrewnione miały jakieś potomstwo. Sara pyta, czy jestem tolerancyjna, to znaczy geje, bi, grubsze osoby i tak dalej. Nie wiem, czemu w swoim pytaniu połączyłaś osoby innej orientacji z osobami, które mają nadwagę. To chyba są raczej dwa różne tematy, także najpierw odpowiem na jedno. Tak, jestem tolerancyjna, jeżeli ktoś ze sobą jest i jest innej orientacji, kompletnie mnie to nie obchodzi, niech sobie ze sobą będzie. Jeżeli takie osoby są ze sobą szczęśliwe i to nic nie stoi na przeszkodzie tego, żeby ze sobą byli, to jest ich sprawa, ich życie i nie będę tutaj gadała na zasadzie jestem tolerancyjna, tak jak większość ludzi, dopóki tam gej czy lesbijka nie wejdzie mi w drogę, czy nie zacznie mnie podrywać. W momencie, kiedy podrywa mnie nawet facet, no to przepraszam bardzo, mam być nietolerancyjna dla facetów heteroseksualnych, bo wchodzą mi w drogę, podrywają mnie czy coś, a ja na przykład nie mam na to ochoty? Nie, no właśnie, to się trochę mija z celem. Także jestem tolerancyjna, bo moje życie to moje życie, czyjeś życie to czyjeś życie i potrafię to rozróżnić, nie to co inne osoby, które wpieprzają się w czyjeś życie, w czyjś interes i w to, co powinny dane osoby lubić, a czego nie powinny lubić. Zaś jeżeli chodzi o drugą stronę, czyli grube osoby, tak jak mówisz, to ja nie akceptuję ogólnie, kiedy ktoś robi sobie albo komuś krzywdę. Więc taka nadwaga, taka otyłość, która jest chorobą i prowadzi w skutkach do kolejnych chorób, no to jak najbardziej tego nie popieram, ale nie uważam też, że takie osoby grubsze powinno się hejtować, poniżać. Nie można kategorycznie tego robić, bo na pewno niektórzy bardzo dobrze z Was wiedzą, że to nie jest wcale fajne patrzeć na swoją otyłą rodzinę, na swoją otyłą mamę, tatę, którzy nie mogą wstać z łóżka, żeby się zająć sobą albo wami i mają po kolei coraz to nowsze choroby, które zagrażają ich życiu. Także ja przede wszystkim popieram zdrowy styl życia i jakaś nadwaga czy niedowaga uważam, że nie jest w porządku, ale tak jak mówię, takich osób się nie powinno hejtować, powinno się im pomagać. O ile tego chcą, jeżeli tej pomocy nie chcą, jeżeli za wszelką cenę was odrzucają po prostu od siebie i mówią wam, żebyście zajęli się swoim życiem, no to takie ich zdanie też trzeba uszanować, ich prywatność. Jeżeli lubią tak żyć, no to to jest ich życie i niech tak żyją. Następne pytanie, czy planuję zakup jakiegoś telefonu? Myślę, że będę planowała, dopóki mój iPhone 4 się nie rozsypie całkowicie. Nicole pyta, ile mam centymetrów wzrostu. Otóż to jest bardzo śmieszna rzecz, ponieważ ja mam tylko 1,60 m wzrostu, czyli jestem naprawdę bardzo niska. Jestem takim krasnoludkiem i także jeżeli komuś się wydawało, że jestem wysoka, to nie, jestem bardzo niska. Niestety. Ale nigdy nie było mi z tego powodu przykro. Nigdy jakoś nie ubolewałam nad swoim wzrostem, bo nie mam z tym problemu. Czy lubię oglądać horrory? Tak, uwielbiam horrory, jestem maniaczką horrorową i uwielbiam wszystko, co jest straszne, nie tylko horrory. Lubię, lubię. No, lubię. Ulubiona czekolada. Wszystkie, ważne, żeby była słodka. Czekolada ma być słodka. O Jezu, czy wstawiłabyś swoje zdjęcie, które przedstawia twój wygląd za czasów gimnazjum? To wstaw. Dobra, wstawię. Gotowi? Aniołek, prawda? Wspomniałaś kiedyś, że nie oglądasz polskiego YouTube'a, ale może kiedyś to robiłaś. Tak, kiedyś to robiłam. Oglądałam polskiego YouTube'a i dalej oglądam polskiego YouTube'a. Nie wiem, skąd ten pomysł, że nie oglądam polskiego YouTube'a. To, że oglądam zagranicznego YouTube'a, nie znaczy, że nie oglądam polskiego. Lubię polskiego YouTube'a i jest masę wartościowych osób, które warto oglądać, które są naprawdę bardzo fajne i cały czas jestem na bieżąco z polskim YouTube'em. To mi w niczym nie przeszkadza. Czy gram w gry? Kiedyś bardzo dużo grałam w gry. Bardzo dużo, wręcz powiem w pewnym momencie, że byłam nieco uzależniona od jednej gry i dlatego właśnie też przestałam w nie grać. Zaczęło się to w gimnazjum, skończyło się to pod koniec gimnazjum i wtedy coraz mniej grałam w gry, potem już się trochę niestety oduczyłam w nie grać, ale teraz powoli stopniowo do tego powracam, przyzwyczaiłam się trochę i jestem w trakcie właśnie tworzenia gry z moim bratem. Także trochę powiedzmy sobie, że może od innej strony zaczęłam, ale mamy już parę projektów gier, także jeżeli będziecie ciekawi, to piszcie śmiało. Jeżeli coś by z tego więcej wyszło, to na pewno się o tym dowiecie i może będziecie nawet chcieli zagrać, to zobaczymy to dopiero w jakiejś tam dalszej trochę przyszłości. No i teraz wspomniałaś, że nie zamierzasz raczej odnosić się do dram i tematów, które cię nie dotyczą, ale taką drobną sugestię od widza dostanie. Powiedziałam się, że nie będę odnosić się do dram na tej zasadzie, że mój kanał nie jest kanałem o dramach. Jest masa innych fajnych rzeczy, które tutaj na tym kanale robimy.
które tworzymy razem i uważam, że są ciekawsze tematy po prostu niż dramy i na pewno te tematy popularne, o które mnie prosicie, czyli dramy, niestety niektóre dramy, no to będę wyrażać swoją opinię, jeżeli mnie o to poprosicie. Jeżeli nie, no to tak jak niektóre tematy, po prostu to zleję. Kitsune pyta, co sądzę o muzyce typu metal, heavy metal, deathcore metal, death metal. Jakich zespołów słuchasz najczęściej? Powiem tak, tego typu klimaty, metal, rock, to są klimaty, w których ja dorastałam, w których ja się wychowywałam, także jak najbardziej są głęboko w moim sercu. Przede wszystkim Marilyn Manson, Korn, to są zespoły, które były ze mną praktycznie zawsze, kiedy dorastałam. Także myślę, że przede wszystkim sentyment mnie z tym łączy ale jestem osobą, która ogólnie słucha wszystkiego. Dużo osób mówi, że słucha wszystkiego, ale kiedy pytam osoby, które słuchają wszystkiego, czy posłuchają na przykład metalu, to mówią, że nigdy nie słuchały metalu albo że nie lubią metalu. Więc myślę, że słuchanie wszystkiego to jest dobra kwestia, żeby się zastanowić, zanim się to powie. Ja słucham absolutnie każdej muzyki, mogę słuchać metalu, a za chwilę będę słuchała jakiegoś kawałka z lat 80., 70. i ktoś mi będzie to mówił, o, co ty za gówno, jakieś starocie słuchasz? A ja po prostu to lubię, tak? Po prostu lubię różne style muzyczne, nie ograniczam się. No i tak szybciutko ostatnie pytanie. Noemi, czy ty jesteś charakteryzatorką? No i właśnie dużo pytań tego typu się pojawiało. Czy ja jestem charakteryzatorką, malarką, czy ja robię jakieś tego typu rzeczy? Nie, nigdy nie pracowałam jako charakteryzatorka, jakaś artystka, nigdy nie pracowałam w jakimkolwiek zawodzie związanym z makijażem czy ze sztuką. No i mam nadzieję, że kiedyś mi się uda i poczuję to takie wewnętrzne spełnienie, że nie zmarnowałam siebie, nie zmarnowałam swojego czasu i że będę mogła połączyć swoją jakąś tam pasję czy umiejętności z taką pracą, co po prostu lubię. Myślę, że to jest marzenie każdego. No i jak na razie czekam. To by było na tyle. Zadawajcie mi koniecznie pytania pod tym filmem, czytam wszystkie komentarze i do zobaczenia w kolejnym filmie, który pojawi się już za parę dni, czy może nawet jutro. Nie zapomnij zostawić dzwoneczka, subskrypcji i wpadnij na Instagrama, na Facebooka, bo tam dużo zdjęć dodaję fajnych, naprawdę się staram. I tam jeszcze na inne moje filmy możesz wejść, zobaczyć, jeżeli coś ci umknęło. I widzimy się już za niedługo. Cześć!